Odwrócony król sił oznacza to okres bezsilności, totalnego braku energii. Bardzo silne osłabienie przychodzi. Jeżeli do tej pory byliście pojednani z przyrodą, czuliście naturę rzeczywistości, teraz przyszedł okres zagubienia. Popatrzcie na ten piorun, popatrzcie na tą kartę, to są te same fioletowe kolory, które znajdują się nad Królem Sił. Wy jesteście bardzo niezadowoleni ze swojej sytuacji, z tego stanu, w którym się nagle znaleźliście i korzystając z tego, że jesteście królami sił, tą potężną moc w postaci tego pioruna wypuszczacie do nieba, by uderzyć w wasze wyższe ja, w wasze dusze, by obudzić je i pokazać im waszą sytuację, z której jesteście niezadowoleni. Ale ten odwrócony piorun oznacza także, że burza w waszym życiu się kończy. Niedługo wyjdzie słońce. I słońce wyszło. Boski uzdrowiciel. Ta karta ma dwa bardzo ważne znaczenia. Pierwsze jest takie, że jeżeli byliście chorzy, a ten odwrócony król sił i to wielkie niezadowolenie na drugiej karcie może świadczyć także o jakiejś chorobie, to pojawia się w waszym życiu uzdrowiciel, lekarz, ktoś, kto jest w stanie postawić dobrą diagnozę i was uleczyć. Drugie znaczenie jest takie, że to wy odkrywacie w sobie energię, swoją misję, którą możecie realizować na ziemi, czyli uzdrawianie innych swoją energią. A przecież jesteście królami sił, więc tą energię macie. Karta ta mówi o tym, że zaczniecie natrafiać na ludzi, na książki, na różne zbiegi okoliczności, które będą pokazywać wam, jakie są was ukryte zdolności. Popatrzcie na kolejną kartę. To jest źródło, to jest jedność, to jest pierwotne światło rzeczywistości. Światło źródła ma jedyne pragnienie: oddawać innym siebie, dawać innym swoje światło. To jest jedyne pragnienie źródła. Wy macie połączenie z tym światłem. Możecie przekazywać je dalej do ludzi potrzebujących.
Karta róż bliskich relacji, jest tutaj konflikt i to ostry konflikt. Popatrzcie na tą wiadomość. Ten ptak po lewej stronie idzie od karty źródła, niesie wiadomość, jest konflikt. To jest tak, jakby komuś bardzo nie podobało się to, co odkryliście, że odkryliście źródło, że zaczęliście przekazywać światło źródła innym i innych uleczać. Komuś w waszych bliskich relacjach się to nie podoba i was atakuje. Nie rozumie tej waszej misji i drogi duchowej. Król zwojów. O tym mówiłem, że rzeczywistość będzie wam posyłać wiedzę, osoby, by w odpowiednim momencie waszego życia wskazywały wam drogę, odpowiedni kierunek. Król zwojów to jest wielka inteligencja, wrażliwość. Przede wszystkim on ma te zwoje, ogromną wiedzę, która jest w stanie wam pomóc, naprowadzić was na właściwą drogę. Popatrzcie, że król zwojów czeka przed bramą waszego domu, więc nie musicie go wcale szukać, rzeczywistość go posłała do was. On znajdzie się w waszym pobliżu. Karta środka to jest odwrócony balon. Kiedy karta jest w ułożeniu pionowym, to coś wam ucieka i nie jesteście w stanie tego złapać. Kiedy karta jest odwrócona, to znaczy, że sprawy, które były kiedyś niedostępne, teraz takie są. Karta stoi nad boskim uzdrowicielem, obok króla zwojów. To oznacza, że te możliwości uzdrawiania innych były kiedyś przed wami ukryte, teraz to się otworzyło. Są odpowiednie osoby, odpowiednia wiedza, odpowiednie już w was energię, gotowość, by to realizować. Odwrócona szachownica to jest kontynuacja tego wątku wielkiej awantury z kimś wam bliskim. Wy rozpoznaliście, że te osoby wam nie służą. Może były wam bliskie, ale działały przeciwko wam i wy teraz to rozumiecie, że ta wasza droga jest całkowicie niekompatybilna z tymi osobami i te osoby wy opuszczacie. Nie są wam potrzebne, one wam przeszkadzają.
Ostatnia karta w tym rozkładzie, oko piramidy, pokazuje Wam architektów. Popatrzcie, że tutaj na tym stole są te zwoje, które wręczył Wam król zwojów. To oznacza, że Wy już wiecie i przystępujecie do budowy wielkich rzeczy w tym świecie materii. Zauważcie, że Wy nie budujecie tych budowli swoimi rękami. Macie od tego ludzi. Popatrzcie, że Wy macie wysokie stanowiska, macie pieniądze, niczego Wam nie brakuje. Oznacza to tylko tyle, że Wasza misja jest bardzo ważna i źródło zapewniło Wam wszystko, co jest Wam niezbędne, byście zrealizowali plany w tym świecie, bo to są także plany źródła. Jeżeli będziecie potrzebować ludzi, dostaniecie ludzi, którzy Wam pomogą. Jeżeli pieniędzy, dostaniecie pieniądze, które są Wam potrzebne, by to zrealizować. Dostaniecie wszystko od źródła. Ale oczywiście tylko od Was będzie zależeć to, czy będziecie chcieli podążać ścieżką boskiego uzdrowiciela i pomagać innym. Jeżeli tak się stanie, to źródło będzie pomagać Wam.